Ale kurwa bullet.
Ale ma nosek śmieszny. <laughs> Taki kino.
NANI?
Wsiadajcie z nami do Shinkansena i jedziemy w kierunku Osaki. Spędzamy tam 3 dni i bez zbędnego opowiadania o tym miejscu będziemy chcieli wam pokazać, jak my to miasto zapamiętaliśmy. Przed nami kilka miejsc, które zdecydowanie są pozycjami obowiązkowymi. Universal Studio, ulica Dotonbori, czyli wizytówka turystyczna Osaki razem z pysznym jedzeniem i Osaka Castle.
Universal jest pełen crossoverów. W Hogwarcie możesz znaleźć Minionki, w Minionkach możesz znaleźć Mario, a w Mario Pokemony. I tak w kółko. Teraz jesteśmy w Snoopim. I się rozpadało. No to jest właśnie taki love-hate relationship z deszczem w parkach, bo lubimy deszcz w parkach, dlatego że jest mniejszy czas na kolejki. I nie lubimy deszczu w parkach, bo czasami zamykają kolejki.
Deszcz na mnie straszny. Wchodzimy na Mario, także...
Teraz przechodzimy przez zamek. Do świata Mario trzeba oddzielne bilety, ale coś poklikaliśmy w aplikacji i dostaliśmy. Ja co tu się dzieje?
Matko Bosko, co to się stanęło?
Ale mega, patrzcie na to. What? O kurde. Ale jazda. Jest mega kolorowo. I to wszystko jest tak pięknie urządzone. Naprawdę. Cała ta przestrzeń to jest normalnie plansza.
O nie, rozładował się telefon. Najgorzej.
A zaraz się Osmo rozładuje i zaraz się rozładuje ten telefon mój. Dobra, kończymy. Idziemy na ostatni event, naprawdę. Universal w Japonii, Osaka, bardzo nam się podobał. Pogoda pod koniec trochę nie dopisała, albo dopisała, zależy jak na to patrzeć. <clears throat> Było ekstra, polecamy. Mam nadzieję, że będziemy dalej kolekcjonować Universale w naszym zestawie. Jogi!
Przy Dotonbori warto wejść w boczne uliczki, bo jest mniej tłoczno i można napotkać perełki gastronomiczne. Tak właśnie było w naszym przypadku.